Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus, wychodząc z Kafarnaum, ujrzał człowieka imieniem Mateusz, siedzącego w komorze celnej, i rzekł do niego: pójdź za mną. A on wstał i poszedł za nim. Gdy Jezus siedział w domu za stołem, przyszło wielu celników i grzeszników i zasiadło wraz z Jezusem i Jego uczniami. Widząc to, faryzeusze mówili do Jego uczniów: dlaczego wasz nauczyciel jada wspólnie z celnikami i grzesznikami? On, usłyszawszy to, rzekł: nie potrzebują lekarza zdrowi, lecz ci, którzy się źle mają. Idźcie i starajcie się zrozumieć, co znaczy: chcę raczej miłosierdzia niż ofiary. Bo nie przyszedłem, aby powołać sprawiedliwych, ale grzeszników. Oto słowo Pańskie. Siostry i bracia, Słowo Boże jest niezwykłym darem dla każdego z nas. Przyjęte z wiarą, wydaje w nas owoce. Za każdym razem, kiedy słuchamy uważnie tego, co Bóg mówi. Dzisiaj słyszymy: poznajmy Pana. Dążmy do tego, by Jego poznać, bo przyjście Jego pewne. Poznawać Pana. To jest sprawa, to jest proces, który nieustannie trwa. Trzeba przez całe życie wsłuchiwać się w to, co mówi Pan Bóg, a w ciągu różnych wydarzeń podejmować decyzje, które są zgodne z Jego wolą. I tak dzień za dniem. Widzimy, jak to stało się w życiu Abrahama, kiedy usłyszał głos Boga, by ruszył w drogę, a był człowiekiem starym, nie mającym nadziei ani na potomstwo, ani na nowe życie, ani na ziemię. Ruszył, ufając tylko temu słowu. Boga przecież nie znał. Zaufał Jego słowu. Ruszył w drogę.
I w tej drodze przekonał się, że Bóg jest wierny. Wypełnia to, co obiecał. Dał mu ziemię. Dał mu w końcu długo oczekiwanego potomka. I radował się Abraham darami Pana. W każdym czasie, pilnując tylko tego jednego, aby nie zejść z jego dróg. Ale Bóg dzisiaj do nas mówi, co ja mogę z wami zrobić? Miłość wasza jest tak ulotna, jak chmury o poranku, jak rosa, która prędko znika. Czyli mówi do nas, że jesteśmy mało wytrwali w tym szukaniu woli Boga, chodzeniu Jego drogami. Nieraz ta nasza wierność jest ulotna jak poranna rosa. I dlatego mówi, ciosałem was przez proroków, uczyłem was słowami ust moich, aby moje prawo zabłysło w was jak światło. Ciosałem was, jak było w życiu Abrahama, kiedy był rozradowany, że wszystko już ma. Bóg mówi, złóż swojego jedynego syna w ofierze. I był wystawiony na próbę. I poddał się tej próbie. Idzie na górę Moria ze ściśniętym sercem, ale jedno wie: trzeba wierzyć Bogu. Trzeba słuchać Boga. Bóg nas też wystawia na próbę niejednokrotnie, żeby rosła nasza wiara. Może to być kryzys w małżeństwie, kiedy przychodzi pokusa rozejść się, zostawić to wszystko. Może być próba z naszymi dziećmi, kiedy nie spełniają naszych oczekiwań i chcemy się poddać, przestać walczyć o ich życie. Może być próba naszej choroby, cierpienia, kiedy człowiek wytrącony z normalnego biegu życia, wyłączony ze społeczności, zostaje sam. Może być to utrata jakiegoś prestiżu, stanowiska, pieniądza. Bóg nas też musi nieraz ciosać przez proroków.
Żeby się przekonywać, żeby też nas uczyć, że my naprawdę chcemy Jemu ufać, że chcemy pełnić Jego wolę. Doświadczenia są niezbędne, bo okazało się, jaka jest nasza wiara. To też nas wszystkich spotyka, jak Abrahama, jak Izraela, tak i nas. I Bóg mówi do nas dzisiaj, ja nie chcę od was żadnych ofiar, żadnych cielców, żadnych ofiar z krwi. Nie chcę tego. Ale czego od nas Bóg chce? Żebyśmy pełnili Jego wolę. Dlatego powie do nas, że nam otworzył ucho, otworzył ciało, byśmy spełnili w swoim życiu Jego wolę. Bóg tego od nas chce, jako najwspanialszej ofiary. Słuchać Boga w naszym życiu. Liczyć się z Nim poważnie. Każdego dnia dokonywać decyzji, które będą konsultowane z Jego Słowem, które będą zgodne z Jego wolą. To się dokonuje nieustannie. Wiara to jest pewna relacja, jaką z Bogiem pielęgnujemy codziennie. To nie są jakieś chwile pobożności, jakieś odmówione litanie, jakaś dewocja. To za mało, Bóg mówi. Chcę, żebyś słuchał mnie jak uczeń. Patrzymy dzisiaj na Mateusza, powołanego w komorze celnej, celnika, który był uważany za człowieka nieczystego, złego, bo zbierał podatki, może był nieuczciwy, sprzyjał okupantowi. Grupa ludzi pogardzanych przez uczonych faryzeuszów, którzy byli stróżami prawa, uważali się za ludzi pobożnych. Kiedy Chrystus wszedł do jego domu, Mateusz go przyjął rozradowany. To do stołu zasiadło wielu celników i grzeszników. Rozradowani tym, że Chrystus zasiada z nimi do stołu. Już nie są traktowani przez Niego jak nieczyści, jak ludzie zasługujący tylko na pogardę, ale jako ludzie mający swoją godność i doświadczający od Niego miłości i miłosierdzia. Faryzeusze się gorszą. Jak można zasiąść z takimi ludźmi do stołu? My jesteśmy sprawiedliwi, my jesteśmy porządni. A Chrystus mówi, a przecież chorzy potrzebują lekarza.
Faryzeusze uczeni w piśmie też byli chorzy, bo byli zarozumiali, pewni siebie, zadowoleni, wynoszący się nad innych, ale tego nie widzieli. Pokładali nadzieję swojej sprawiedliwości, swojej opinii i do stołu z Chrystusem nie zasiedli, bo oni z nieczystymi nie spotykali się nigdzie. Chrystus mówi, chorzy potrzebują lekarza i chce okazać im miłosierdzie. I wiemy, jak to się skończyło dla Mateusza. Zostawił wszystko i poszedł za Chrystusem. Zmienił całkowicie swoje życie. Stał się uczniem. Być może wielu celników, grzeszników tego dnia odmieniło swoje życie, bo na tym polega nawrócić się, podjąć życie wiarą, pójść za Chrystusem, żyć tak, jak On uczy. Tego nas uczy Mateusz. Mateusz ukazuje też, na czym polega prawdziwe nawrócenie i prawdziwa wiara. Chodzić za Chrystusem do końca, właśnie w swoim życiu, w swoich decyzjach, w swoich postanowieniach. I do tego Bóg nas dzisiaj zaprasza. Zobaczmy, że dzisiaj tak wiele się mówi, że młode pokolenie odchodzi od wiary, często rodzice są bezradni. Ale pamiętajmy, że przekazywanie wiary to jest przekazywanie czegoś jak przedmiot. Coś mam i przekazuję. Nie, wiarę się przekazuje życiem. A i tak, oprócz tego przekazywania wiary, każdy człowiek musi przeżyć nawrócenie. Każdy musi podjąć decyzję, że chce należeć do Chrystusa. Oczywiście przykład wiary jest niezbędny, jak przykład Mateusza, jak osoba Abrahama. Ale każdy z nas musi podjąć decyzję o tym, że chce należeć do Chrystusa. Przekazujemy wiarę, kiedy sami żyjemy wiarą. Kiedy w naszych codziennych decyzjach liczymy się z Bogiem. Kiedy ukazujemy drugiemu człowiekowi, że Bóg jest dla mnie ważny, że On w moim życiu jest kimś najważniejszym. Nie sprowadza się tylko do jakiejś dewocji, do pewnych form pobożności, bo to nie wystarczy, jakakolwiek forma religijności, ale życie moje kształtuje Bóg i Jego Słowo w każdej dziedzinie.
W małżeństwie, w rodzinie budujemy jedność. Zabiegamy o trwałość małżeństwa, o jego czystość. W przekazywaniu życia pytamy Boga, jaka jest Twoja wola. Być może niejedno małżeństwo Bóg pobudzi do otwarcia się na życie, do wyjścia z egoizmu, ze strachu. Również być wierzącym to uczciwa praca, uczciwe wynagrodzenie, sprawiedliwe traktowanie drugiego człowieka, miłosierdzie wobec innych. To jest również codzienna modlitwa, że klękam i się modlę. Czytam Pismo Święte, bo chcę poznawać Boga. To po prostu w różnych wydarzeniach życia liczę się z Bogiem, wiedząc, że On prowadzi moje życie, również cierpienie, choroba. Też Bóg daje ten czas, abyśmy spojrzeli na swoje przemijanie. Pamiętali o życiu wiecznym, do którego nas zaprasza. Przeżywali chorobę, cierpienie z Chrystusem ukrzyżowanym i z nadzieją chwały, z modlitwą na ustach. Wiarę się przekazuje, żyjąc wiarą, tak jak Abraham, jak Mateusz. Nie wystarczy dziecku powiedzieć, mówiłeś pacierz? Nie. Z dzieckiem trzeba się modlić. Nie wystarczy powiedzieć, jestem wierzący, nic to dla mnie nie znaczy. Do kościoła pójdę czasami, a na co dzień żyję jak człowiek niewierzący, jak inni. Gonię za pieniądzem, walczę o swoje. Rozbijam swoją rodzinę, noszę gniew w sercu. Człowiek wierzący żyje Bogiem, o Bogu mówi. Bogiem się dzieli, swoim doświadczeniem Boga. Co powiedziałby Abraham o Bogu? Powiedziałby, Bóg to jest ten, kto mi dał całkowicie nowe życie. Łącznie z tą próbą na górze Moria. Tak samo Mateusz, co by powiedział? Kim byłem bez Chrystusa? Tak się przekazuje wiarę. Nie wystarczy zachować jakieś formy religijności. Teraz, kiedy mija czas, kiedy dzieci zakończyły czas pierwszej komunii, ile rodziców na tym zakończy katechizację dzieci? Czy dzieci mają wiarę? Otrzymały wiarę? Można je zostawić bez dalszej formacji, bez wprowadzenia w życie sakramentalne, w życie Kościoła, w życie moralne, które wynika z wiary, w życie duchowe. Czy można zostawić? A wielu zostawia.
Osiągnęli coś i na tym się kończy. Pamiętajmy, wiara to nie są jakieś religijne nawyki, te właśnie ofiary, które my uznamy, że są wystarczające. Nie. Wiara ma przenikać całe nasze życie. Codziennie w naszych decyzjach, zachowaniach, formach bycia, odezwania się. Bóg ma być obecny w naszym powołaniu małżeńskim, rodzinnym. Z Bogiem ciągle rozmawiam, z Nim konsultuję, jaka ma być moja rodzina. Jako rodzina wierząca, gdzie Bóg jest ważny. Wszyscy mamy obowiązek przekazywania wiary, poczynając od tego, że trzeba poznać Pana, żeby nasza miłość nie była jak rosa o świtaniu, ale była wytrwała. Żebyśmy przekazywali wiarę, żyjąc wiarą i odważnie świadcząc o Bogu swoim życiem, dzieląc się tym, kim dla mnie Bóg jest w moich codziennych decyzjach, w codziennych wyborach. Niech to słowo dzisiaj nam pomoże budować wiarę i przekazywać żywą wiarę przez swoje osobiste doświadczenie i życie z Bogiem. Amen.